Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Epoletek. Dzisiaj ze mną ekspert firmy elvita Dominik Niziołek.
Witam.
Dominik, powiedz, czy jesienną ochronę przed chorobami wirusowymi powinniśmy już na stałe wpisać w program zabiegów?
Bez wątpienia tak. Choroby wirusowe w ostatnich latach coraz częściej pojawiają się na naszych plantacjach. Mszyce mają czas na zarażanie kolejnych roślin. Oczywiście każdy plantator podejmie decyzję indywidualnie. Straty, jakie powodują, są nieodwracalne i bardzo często już nie jesteśmy w stanie tego nadgonić.
Dobrze, także zostańcie z nami. Dominik, które szkodniki atakują uprawy w okresie jesiennym?
Jest ich wiele. Zdecydowanie więcej występuje w uprawach rzepaku, ale wspomniane wcześniej mszyce występują zarówno na plantacjach rzepaku, jak i zbóż. Poza tym na zbożach bardzo często pojawiają się nam skoczki, czy w ostatnich latach coraz częściej łokoś garbatek. Na rzepakach jest to tantniś krzyżowiaczek, pchełki, śmietka kapuściana, albo w ostatnim czasie również pojawia się gnatarz rzepakowiec.
Ale to właśnie mszyce masowo ostatnio pojawiają się w plantacjach i dlaczego akurat ten gatunek coraz częściej się pojawia?
Tak, mszyce bytują na zielonych częściach roślin. Teraz w tym okresie bardzo dużo jest ich na kukurydzach. Kiedy kukurydze będą nam schodzić z pola, mszyce szukają nowych miejsc zbytowania i właśnie przemieszczają się na świeże, młode rośliny zielone, czyli na zboża. Mszyce występują także na trawach, czy właśnie we wszystkich uprawach i roślinach, które rosną gdzieś niedaleko dróg, w rowach przydrożnych.
A jakie szkody powoduje żerowanie mszyc?
Tak naprawdę żerowanie mszyc nie powoduje dużych strat, ponieważ mszyce nakłuwają liście i wysysają soki komórkowe. To nie jest jakieś duże obciążenie dla roślin. Gorsze jest to, że mszyce są wektorem przenoszenia groźnych chorób wirusowych. I tutaj mówimy przy rzepakach to jest wirus żółtaczki rzepy, czy przy zbożach żółta karłowatość jęczmieni.
Wirus żółtej karłowatości jęczmienia nie atakuje jednak tylko tego gatunku, prawda?
Jęczmień jest najczęściej atakowany ze względu, że jest najwcześniej wysiewany. Wirus ten wbrew nazwie atakuje wszystkie gatunki zbóż.
A jakie straty wywołują choroby wirusowe w zbożach?
Wszystko zależy od stopnia nasilenia. Generalnie choroby wirusowe atakują kilka roślin na metrze kwadratowym co roku. Przy skrajnych latach, przy bardzo dużym nasileniu, może być tak, że plantator na wiosnę będzie musiał zlikwidować plantację, a to jest bardzo duży koszt. Wirus objawia się w ten sposób, że rośliny nie chcą nam rosnąć, nie wytwarzają nowych korzeni, korzenie są poczerniałe, przez co bardzo nam spada plon. Te straty wtedy są bardzo duże i trzeba zaznaczyć, że zainfekowanych roślin nie da się już pobudzić do życia, nie da się cofnąć tego zachorowania, więc musimy zadbać o to, żeby zabezpieczyć plantację, żeby później jej nie leczyć.
A jak rozpoznać obecność żółtej karłowatości jęczmienia? Bo w przypadku różnych gatunków ona objawia się na liściach różnymi przebarwieniami, o różnej barwie.
Tak, przy jęczmieniach i pszenżytach jest to kolor żółty, przy pszenicach czerwony, a przy żytach rdzawy.
I tutaj też rośliny są bardziej sztywne w dotyku i bardziej szorstkie.
Jak zatem uchronić plantację przed nalotem mszyc i przed chorobami, które są przez nie przenoszone?
Należy monitorować plantację i na tej podstawie podjąć decyzję o zabiegu.
Dominik, a jakie środki polecasz?
W przypadku zbóż polecam Areapak Jesień, który zabezpieczy nam plantację przed chorobami wirusowymi. Areapak Jesień także posiada bardzo dużą ilość składników, dzięki czemu odżywi naszą plantację, lepiej ją przygotuje do zimy, o czym mówił w poprzednim filmie ekspert Elvity Artur Komorowski o jesiennym odżywianiu zbóż.
Mszyce również przenoszą choroby wirusowe rzepaku. Mam tutaj na myśli wirusa żółtaczki rzepy, jednak tutaj objawy nie są już aż tak widoczne i aż tak oczywiste na pierwszy rzut oka.
Tak, rośliny są bardziej skarłowaciałe, blaszki liściowe mają antycyjanowe przebarwienia, co w konsekwencji prowadzi do słabszego rozkrzywiania się roślin. Mamy mniej łuszczyn, mniej nasion, ale żeby tak naprawdę stwierdzić, czy to jest niedobór składnika, który jest bardzo podobny w objawach, czy jest to porażenie wirusem, musimy oddać roślinę już do wyspecjalizowanej jednostki badawczej i dopiero wtedy jesteśmy w stanie stwierdzić, czy tak naprawdę jest to przebarwienie od niedoboru składnika, czy porażenie wirusowe.
A jaka jest szkodliwość żółtaczki rzepy?
Wirus ten może zredukować nam plon rzędu 50%. Dodatkowo mamy dużo słabszą jakość nasion, czyli mamy dużo, dużo mniejsze zaolejenie, ale także wzrasta nam ilość szkodliwych glukozylanów.
A jak radzić sobie z chorobami wirusowymi w rzepaku, skoro tak trudno je rozpoznać?
Więc po pierwsze stosujemy odmiany o podwyższonej odporności na ten wirus, czyli na przykład Heraklesa. A po drugie stosujemy środki insektycydobójcze, czyli Inazuma 130 WG, która zwalczy nie tylko mszycę, ale także śmietkę kapuścianą, pchełki czy tantnisia krzyżowiaczka.
Najskuteczniejsze są zatem działania profilaktyczne.
Oczywiście, że tak.
Dziękuję Ci bardzo, Dominik, za dzisiejsze spotkanie. Z Państwem się już żegnamy. Zachęcam do pozostawienia komentarza na dole pod filmem i do zobaczenia.